Get ready with me plus niepopularne opinie o Niemcach. Po pierwsze, bardzo często mówi się, że Polacy są bardzo oceniający, a Niemiec ponoć ma cię totalnie gdzieś, on zajmuje się swoim życiem, nie oceniają, nie rozglądają się, mają ogólnie ciebie gdzieś, zajmują się swoim życiem. I z doświadczenia wiem, że totalnie tak nie jest. Polacy zazwyczaj mają coś takiego, powiedzą ci w twarz, jeżeli coś o tobie myślą, a Niemcy moim zdaniem nie powiedzą ci tego w twarz, co o tobie myślą, ale jak sobie pójdziesz, to będą mówili za twoimi plecami. I bardzo często na takie coś trafiłam, przykładowo w pracy, albo wtedy, kiedy chodziłam na Ausbildung, dosłownie przy innych osobach obgadywały tą osobę, a kiedy ta osoba przyszła, to nagle najlepsi przyjaciele, wszystko fajnie i tak dalej. I tutaj mówię o dorosłych osobach. Słyszałam też taką opinię, że Niemcy podobno nikomu nie zazdroszczą. Słuchajcie, Niemcy zazdroszczą i to bardzo, tylko faktycznie ponownie nie powiedzą wam tego w twarz. W Polsce jest tak, że jak komuś zazdrościmy, to mówi się, a i tak dostał od mamy, od rodziców, albo ukradł i tak dalej. Wiadomo, takie rzeczy zanikają. Zostaje taki mindset, że jak ktoś się dorobił, to pewnie po prostu kogoś okradł. W Niemczech działa to bardzo podobnie, ale mówi się po prostu, że ta osoba na pewno nie pracowała tak ciężko. To wcale nie jest tak, że ona otworzyła tą firmę, czy kupiła sobie ten dom, bo faktycznie bardzo ciężko na niego pracowała. Jej się udało, to był jakiś taki moment, jednak ludzie odbierają innym ludziom, więc to nie ma nic wspólnego z tym, że jesteśmy Polakami i że wszystkim odbieramy. Niemcy mają tak samo.